A powiedz, to co, przechodzimy już do czagi?
Mamy czagę, tak, możemy przejść do czagi.
Dobra, tu jest czaga.
Tak. Pewnie wszyscy znamy czagę, widzieliśmy ją, bo można ją zaobserwować oczywiście też w polskich lasach. Błyskoporek podkorowy rośnie właśnie na brzozach. No, rośnie również na innych grzybach, ale ten najbardziej zdrowotny, mający największe zdrowotne substancje, to jest właśnie ten, który będzie rósł na brzozie.
Ale on właśnie to jest pasożyt, prawda?
Tak, to jest pasożyt, to jest grzyb pasożytniczy.
Żywi się ich energią, czy co to daje dla, właśnie, co oznacza dla jego właściwości?
Grzyb, tak, to jest inny grzyb, to jest taki grzyb, który rośnie w zimnych klimatach, tylko w zimnych klimatach, czyli spotykany jest u nas w Syberii, Rosji, Skandynawii, Finlandii, w Polsce. Przez to, że wyciąga te substancje z brzozy, wiemy, że brzoza jest dla nas bardzo też zdrowa dla człowieka i przez to, że ten grzyb potrzebuje nawet kilku do kilkudziesięciu, kilkunastu lat do tego, żeby dorosnąć i uzyskać pełne właściwości lecznicze, to to wyciąga też to, co jest dobre właśnie z tej brzozy. Zawiera niesamowite, silne substancje antyoksydacyjne.
No właśnie, a wiesz, jakie to substancje? Jak one się...
Tak, zawiera taki specjalny enzym SOD, dysmutaza ponadtlenkowa, który właśnie neutralizuje wolne rodniki. To jest taka niesamowita substancja, która jest w tym grzybie i sprawia, że nasze komórki bronią się przed uszkodzeniami. Także ma wiele witamin, minerałów, ma źródła wszystkich witamin z grupy B, witaminę D, magnez, cynk, wapń, ma beta‑glukany, polisacharydy, które mają niesamowite właściwości i wspierające nasz system odpornościowy, ale również jest ogromną pomocą przy walce z rakiem.
No właśnie, słuchaj, ja byłem teraz w Polsce, dostałem taką, nie bryłę, tylko sproszkowaną czagę już i nie brałem jej jeszcze.
Bryłę? Okay.
Właśnie nie wiem, czy to jest prawidłowe takie branie czagi sproszkowanej, czy raczej też trzeba zrobić ekstrakt.
Dużo ludów w Syberii, w Rosji, a ludów północnej Europy również robiły z tego napar, także to już było coś, co używane jako napar, czyli powiedziałabym, że czagę można zrobić z niego taki właśnie napar, mocną herbatę, podgotować i wypić, także jasne, można z tego w taki sposób skorzystać. Ja jestem fanką właśnie tych ekstraktów, dlatego że wtedy dostajemy pełne spektrum substancji bioaktywnych, ale tradycyjnie był on używany właśnie jako napar, także czaga Chaga polecam, nawet taka ciekawostka, w Finlandii w czasie drugiej wojny światowej, kiedy nie było kawy, to właśnie ludzie z Finlandii zaparzali sobie właśnie czagę i był to taki zamiennik kawy, bo czaga jest właśnie w smaku taka troszeczkę jak kawa inka, przyjemna. Także możesz jasne zrobić sobie napar właśnie z czagi i wypić tą czagę.
Czy ty słyszałaś, że właśnie w Polsce ludzie hodują czagę, bo czaga też jest trudna do znalezienia, znaczy trudna, no i czy można rozróżnić tą czagę hodowaną taką sztucznie i naturalnie, czy raczej nie za bardzo?
To zależy, jak była, prawda, hodowana, no bo będzie, czyli hodują ją na jakichś innych substancjach, czy na drzewach również brzozowych?
Wiesz co, podobno hodują na martwych brzozach. Na martwych brzozach i to właśnie, czy jest jakaś różnica lecznicza, czy jak zbieramy tą czagę z takich drzew gdzieś tam w lesie, z brzoz, czy takich już martwych?
Bo wiesz, uważam, że że każda będzie miała jakieś, prawda, dobre benefity dla nas, ale wszystko, co znajdziemy w naturze, naturalnie będzie mocniejsze, prawda, czyli jeżeli nie mamy tego, co lubimy, to możemy korzystać z tego, co mamy, prawda, czyli warto korzystać nawet z tej gorszej jakości niż w ogóle, ale według mnie najlepsze będą znalezione właśnie w tym dzikim lesie, rosnące naturalnie, bo natura to jest właśnie ta nasza odpowiedź i te największe skupienie tych aktywnych substancji będzie właśnie w tej czadze, która rosła w naturze, plus, tak jak mówiłam, żeby czaga uzyskała te największe substancje, najlepsze i najmocniejsze substancje aktywne, no to w naturze musi rosnąć kilka, kilkanaście lat. Nie sądzę, że farmy to tak nazwę, które robią to, to poświęcają tyle temu czasu. No, mam nadzieję, że tak, ale wiemy, jak to często wygląda w komercji i jest to wszystko przyspieszone i zrobione na masę, więc to może być właśnie takim aspektem tego, że nie będzie to miało jednak tych pełnych substancji, które potrzebujemy, bioaktywnych dla nas.
Tak, po cichu mogę wam zdradzić, że najwięcej takiej czagi uprawianej sztucznie na umarłych drzewach jest właśnie na rynku suplementów, także musicie uważać. Lepiej zdobyć sobie samemu czagę, właśnie wysuszyć, sproszkować, bo na tych rynkach suplementów teraz
Właśnie o to chodzi, to jest niestety trudno jest ufać, bo no, wszystko jest robione na masówkę, prawda? To na tym polega.
Czagę też możemy rozpoznać po tym, że jest właśnie taką czarną bryłą, która wygląda jak węgiel, a w środku będzie brunatna, brązowa, tak jak tutaj jest właśnie na zdjęciu. I jest bardzo twarda. Jeżeli chcemy robić sobie z niej ekstrakty, to należy ją sproszkować, pokruszyć jak najbardziej, żeby łatwiej można było właśnie ją spenetrować, że tak powiem. I tak jak robi się również z ziołami, prawda? Im są mniejsze pocięte, mają więcej miejsca na wyciągnięcie, ten alkohol czy menstruum ma więcej mocy, możliwości wyciągnięcia. Także zawsze proszkujemy albo rozdrabniamy, żeby nie wsadzić tylko takiej bryły i z niej korzystać.
A powiedz właśnie, jak ją stosować antynowotworowo, jak podczas na przykład, czy ludzie mogą to mieszać z chemioterapią, czy nie, raczej tylko czagę samą.
To też jest właśnie taki temat bardzo, prawda, z tym, z chemioterapią i to jest ogromny temat. Uważam, że każdy musi podjąć tą decyzję sam. Ja osobiście brałabym czagę. Nie będę się wypowiadać może na temat, czy ja bym brała chemioterapię, czy nie, bo trudno się postawić w miejscu człowieka, jeżeli nie jesteśmy w danej sytuacji, prawda? Więc nie chcę w tego w żaden sposób osądzać czy sugerować. Jeżeli ja miałabym dawać to najbliższym, podawać to najbliższym, swoim ukochanym, swoim przyjaciołom lub sobie, to oczywiście włożyłabym czagę do swojej suplementacji wraz z leczeniem, na którym się podjęłam. Czy to będzie leczenie przez chemię, radioterapię, czy holistyczne, zależy od swojego własnego instynktu i intuicji, ale czaga uważam, że jest dobra w każdej tej drodze, także tak jasne, zalecam czagę.